Teraz zobaczycie, jakie zastosowanie ma komponent nagłówek i co przy jego pomocy jesteście w stanie zaprojektować na swojej stronie mobilnej. Zacznijmy od tego, że ta strona, którą tutaj widzicie w widoku roboczym i na podglądzie na iPhone'ie, to jest strona, którą na początku wybrałem, uruchamiając Gixo. Zacznijmy od tego, że dodamy nową stronę do tej witryny. To będzie strona o nazwie blog z takim oto szablonem. Klikam akceptuj i pojawiła nam się w naszej witrynie nowa strona. Klikam na nią. Ma ona komponenty. Mnie te komponenty nie odpowiadają. Wykasowuję je i dodamy komponent nagłówek. Przeciągam na obszar roboczy, puszczam. Pojawił nam się już podgląd na iPhone'ie. Klikam edytuj. Pojawiła się okno z edycją elementu nagłówek. Typ nagłówka tekstowy. Jak najbardziej jest tekstowy. Treść nagłówka, wpisz nazwę szablonu. I ta samą treść widzicie na podglądzie. Styl nagłówka H jeden do H sześć. To są rozmiary czcionki, jaka została zastosowana w treści nagłówka. Następnie pozycjonowanie. Pozycjonowanie tekstu. Do lewej, w tym momencie jest do lewej, widzimy na podglądzie, do środka i do prawej. Rodzaj linkowania, to znaczy, że nasz nagłówek może linkować do strony wewnętrznej, do strony w witrynie albo na zewnątrz. Zobaczcie, klikam wewnętrzny i pojawił się, pojawiło się okno link do strony w witrynie. Z racji tego, że w tym momencie, zobaczcie, mamy łącznie dwie strony w witrynie, zatem nasz nagłówek może linkować albo do tej strony, czyli do strony blog, albo też do drugiej w naszej witrynie, czyli do kontakt. Zobaczmy jeszcze, jaki rodzaj linkowania został przewidziany. Linkowanie, link zewnętrzny. Wówczas jest opcja na wklejenie bądź podanie adresu, do której będzie linkował nagłówek. Również możemy wybrać typ nagłówka graficzny. Ta grafika może być podlinkowana, takie same opcje do wyboru jak w przypadku nagłówka tekstowego.
Tym razem określmy w ten sposób to linkowanie. Grafika, która wcześniej została wprowadzona, widnieje tutaj. Ale jak to zrobić? Przeglądaj. Wyszukujemy grafikę. Odpowiednio oczywiście wcześniej przygotowany optymalny rozmiar, który tutaj jest podany. I wgrywamy obraz. Pojawiła się właśnie w tym oknie. Aby została dodana, musimy ją zaznaczyć w ten oto sposób. Zaznaczam. Klikam zapisz. Pojawiła się na podglądzie. Jaki jeszcze mógł być typ nagłówka? Graficzny nieskalowany, czyli ten obraz nieprzeskalowany przez system. Jakby to wyglądało? Klikamy zapisz. Grafika jest zaznaczona na czerwono. Klikamy zapisz. O, widzicie, nieprzeskalowana grafika przez system. Graficzny, dlatego też nieskalowany. Wróćmy jeszcze do typu nagłówka tekstowego i pokażę Wam jeszcze, co możemy zrobić. Zobaczcie, że tutaj istnieje jeszcze jeden link. Oczywiście no, możemy usunąć nagłówek, ale możemy też dodać tło. Możemy użyć własnego koloru tła. Tutaj odpowiednio zaznaczamy. I możemy jeszcze wgrać grafikę, wgrać obrazek. Oczywiście odpowiednio wypozycjonowany. Tutaj mamy opcję do wyboru. Ja wybieram rozciągnięte. Mam zdjęcia, które wcześniej wgrałem. To nam posłuży jako tło. Zapisz. I zobaczcie, nasz nagłówek ma w tym momencie tło w postaci grafiki, którą wgrałem, i ma napis.